Dzień dobry Państwu, nazywam się Justyna Jasik, jestem nauczycielem w Medycznym Studium Zawodowym w Zielonej Górze na kierunku ratownictwo medyczne. Dzisiaj chcielibyśmy przedstawić Państwu wybrane zagadnienia z zakresu pierwszej pomocy przedmedycznej. Dlaczego? Dlatego, że obowiązek pierwszej pomocy przedmedycznej rozpatrujemy w dwóch aspektach. Aspekt prawny, który wynika z artykułu kodeksu karnego i mówi o tym, że pierwszej pomocy musimy udzielać zawsze, gdyż jeśli tego nie zrobimy, grozi nam kara pozbawienia wolności do lat trzech. Ale myślę, że ważniejszym aspektem udzielania pierwszej pomocy i jej obowiązku jest obowiązek moralny, który wynika z tego, że każdy z nas może znaleźć się w sytuacji zagrożenia zdrowia i życia i będzie potrzebował takiej pomocy. Stąd, jeśli widzimy, że osoba znajduje się w stanie zagrożenia zdrowia bądź życia i możemy pomóc, chcemy pomóc.
Mikołaj Bombała, słuchacz medycznego studium zawodowego w Zielonej Górze. Powiem teraz o pierwszej pomocy przedmedycznej w poparzeniach. Jeżeli mamy styczność z poparzeniem, należy poszkodowanego uspokoić. Następnie zdjąć odzież wierzchnią. Jeżeli odzież już przywarła do ciała, nie należy jej zrywać. Należy pamiętać, że jeżeli na ciele w miejscu poparzenia znajdują się jakieś, yy, jakaś biżuteria, należy ją niezwłocznie zdjąć. Następnie takie miejsce poparzenia należy schładzać pod bieżącą wodą około dwudziestu minut. Należy pamiętać, że jeżeli poparzenie jest, obejmuje duży obszar ciała bądź jest poważne, należy powiadomić niezwłocznie służby ratownicze pogotowia.
Kursy i szkolenia z zakresu pierwszej pomocy przedmedycznej powinny być dostępne dla każdego człowieka, bowiem w pierwszych minutach w sytuacji zagrożenia zdrowia i życia przy poszkodowanym znajduje się osoba niewykwalifikowana, a pierwsze minuty są najważniejsze. Dlatego każdy człowiek powinien posiadać odpowiednią wiedzę i umiejętności z zakresu pierwszej pomocy przedmedycznej i wiedzieć, jak uratować ważne życie ludzkie.